Panie i panowie, najważniejsze jest osobiste zdrowie. A żeby zdrowym być, nie wolno tyć, nie wolno jeść, nie wolno pić, nie wolno żyć. Ja się nie boję utyć i tutaj ukłon w stronę dam. Pardon, madame, pardon, pytanie jedno mam. Czy czuje pani czaczę, czy czaczę pani zna? Jak pani wytłumaczę, co znaczy czaczata? Ma czacza wiele znaczeń i tylko słowa dwa. Cza, cza, cza. U, mm, do czaczy tak niewiele trza, tylko nogi dwie i tylko biodra dwa, by tańczyć do białego dnia. Dwie nogi pani ma i biodra chyba dwa, więc tańczmy. Ona mówi co, cza, cza? Nie, cza, cza, cza. Aha, mm, cza, cza, cza.